Zacznijmy od pojęcia zrównoważonego rozwoju. Jeśli traktować te pojęcie poważnie, a nie w sposób wybiórczy, no to nie ma w Warszawie zrównoważonego rozwoju, ponieważ władze miasta stawiają przede wszystkim na komunikację zbiorową i to nie jest nic dziwnego, ale za tym idzie preferowanie takich środków lokomocji jak rowery, hulajnogi, co nie jest dobre. Mamy do czynienia z ewidentnym dyskryminowaniem transportu samochodowego. Stwierdzenie, że podobno generuje dużo smogu, no, można zająć się słowem podobno, ponieważ aktywiści miejscy i ludzie, którzy preferują tego typu rozwiązania, mieli pecha, bo mieliśmy pandemię, która pokazała, co się dzieje w mieście, jak transport samochodowy ustaje. Jak pewnie Państwo wiecie, bo to są dane dość łatwo dostępne w mediach, smog ani na moment nie zelżał. Wszystkie parametry, które definiują smog, były takie same. Dobrze wiemy, że smog generuje przede wszystkim spalanie, ale spalanie w celach grzewczych. Nie ma nic to wspólnego z transportem samochodowym. My powinniśmy jako Polacy pójść w jednym kierunku, ponieważ mamy teraz do czynienia z wielkim protestem rolników, jeśli chodzi o Zielony Ład. I to jest ten sam problem, tylko w innej skali i w innym rejonie inżynierii społecznej. Zeroemisyjność i to, co mamy, z czym mamy wspólnego dużo w Polsce, to idzie z Unii Europejskiej, powoduje, że wmawia nam się pewne rzeczy, że rolnictwo jest emisyjne, że samochody są emisyjne, nasze mieszkania wymagają remontów pod kątem zera emisyjności. W związku z tym tu dokładnie wiemy, co należy zrobić, również w Warszawie, jeśli chodzi o transport. Natomiast przede wszystkim musimy odrzucić ten sposób myślenia, który w różnych dziedzinach życia gospodarczego w naszym kraju jest błędny. Pcha nas w przede wszystkim zero konkurencyjności i stwarza coraz większe problemy w życiu mieszkańców wsi i miast, w zależności od tego, który dział Zielonego Ładu dotkniemy i który dział tego Zielonego Ładu dotyka mieszkańców, czy też wsi, czy miast. To jest dokładnie ten sam problem.
Nie, my musimy zmieniać Europę. Jest dobry moment na to, zarówno jeśli chodzi w samorządach, ale również jeśli chodzi o ciała przedstawicielskie w Unii Europejskiej. Musimy zatrzymać Zielony Ład. Musimy zatrzymać politykę tak zwanego polepszania klimatu. To są mrzonki, to są rzeczy, na które jako ludzie, zwłaszcza mieszkańcy Europy, nie mamy wpływu, natomiast które generują masę problemów społecznych i polityka transportowa w dużych miastach, takich jak w Warszawie, jest tego przykładem.